W związku z organizacją pierwszego Akademickiego Forum Bezpieczeństwa w PANS w Krośnie gościem porannej rozmowy jest dr Jacek Kraś, kierownik Zakładu Bezpieczeństwa Wewnętrznego PANS w Krośnie. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Proszę powiedzieć, co ma na celu organizacja tego przedsięwzięcia?
Otóż, proszę Państwa, Pani redaktor, celem wydarzenia, które planujemy, a więc Akademickiego Forum Bezpieczeństwa, jest przekazywanie <clears throat> wiarygodnej informacji o kryzysie migracyjnym, szczególnie w pierwszym etapie wojny między Rosją a Ukrainą, która rozpoczęła się w lutym 2022 roku. Będziemy mówili o wyzwaniach i skutkach z tym związanych. Często w przestrzeni medialnej pojawia się dezinformacja dotycząca przebiegu wydarzeń i okoliczności towarzyszących migracji. Dzięki Forum Bezpieczeństwa właśnie będziemy mogli uzyskać rzetelną wiedzę na temat największego kryzysu migracyjnego po II wojnie światowej. I to zaznaczę od osób, które bezpośrednio kierowały działaniami i realizowały zarządzanie kryzysowe na terenach przy granicy z Ukrainą.
Mhm.
Chcemy, żeby informacje dotarły do jak największej liczby osób. Na forum będziemy analizować nie tylko to, co było, a więc wyzwania, ale również spróbujemy zastanowić się, jakie skutki związane z kryzysem migracyjnym mogą pojawić się w przyszłości. Spróbujemy również odpowiedzieć na pytanie, co zrobić, żeby zapobiegać tego rodzaju kryzysom, czy też jeszcze lepiej z nimi sobie radzić.
W ramach tego wydarzenia zaplanowano przeróżne wykłady, tak jak już pan wspomniał, panele dyskusyjne. Jakie tematy zostaną poruszone właśnie podczas spotkania?
Pani redaktor, szanowni państwo, otóż zaplanowaliśmy jakby podział tego spotkania na dwie <clears throat> części. Pierwsza część to wykład pana profesora Tomasza Bąka, generała Brygady Wojska Polskiego. Myślę, że potrwa on około 60 minut. Tytuł tego wystąpienia to Położenie geopolityczne Polski, no i odpowiedź, czy jesteśmy bezpieczni. Natomiast w drugiej części naszego spotkania, wydarzenia, panelu Forum Bezpieczeństwa odbędzie się panel dyskusyjny. Będzie to panel ekspertów, w którym będą uczestniczyli przedstawiciele służb, które uczestniczyły w zapewnieniu bezpieczeństwa migrantom Ukrainy i stały na straży porządku publicznego i ochrony interesów państwa. Te osoby, a więc uczestnicy panelu, zostały wyznaczone przez komendantów wojewódzkich, a więc komendanta Policji Państwowej Straży Pożarnej czy komendanta Straży Granicznej oraz przez dyrektora Izby Administracji Skarbowej.
A kto z prelegentów już potwierdził swoją obecność na wydarzeniu?
Pani redaktor, szanowni państwo, <clears throat> swój udział potwierdził już ostatecznie, <clears throat> przepraszam, Pan profesor Tomasz Bąk, generał Brygady Wojska Polskiego. Zresztą tutaj jeszcze dodam, że jest to osoba, która uczestniczyła w licznych misjach pokojowych na Wzgórzach Golan, w Kosowie, w Bośni i Hercegowinie czy Iraku i obecnie pełni funkcję prezesa Instytutu Analizy Ryzyka.
Czyli...
Oprócz tego w panelu dyskusyjnym będą uczestniczyły osoby, które już potwierdziły swoją obecność, a więc pani profesor Jadwiga Mazur, zresztą reprezentująca Zakład Bezpieczeństwa Wewnętrznego PANS w Krośnie. Również swoją obecność potwierdził już młodszy inspektor Grzegorz Wojtas, wyznaczony przez komendanta wojewódzkiego policji, obecnie pełniący funkcję naczelnika sztabu policji Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie. Będzie również, bo swoją obecność potwierdził, przedstawiciel komendanta Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej, major Robert Gabryś, obecnie pełniący funkcję zastępcy komendanta placówki <clears throat> Straży Granicznej. <clears throat> Będzie również przedstawiciel Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Rzeszowie, brygadier Dariusz Gruszka, obecnie pełniący funkcję dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Krośnie. Będą również obecni przedstawiciele dyrektora Izby Administracji Skarbowej w Rzeszowie. W tym momencie jeszcze nie jestem w stanie podać nazwisk, ale będzie to na pewno przedstawiciel służb celnych i pionu skarbowego.
A skąd pomysł, inspiracja na organizację tego typu wydarzenia? Czy ma to związek z obecną sytuacją na świecie?
Oczywiście. Ma to związek z obecną trudną sytuacją na świecie, trudną sytuacją w Polsce. Wiadomo, w jakim położeniu geopolitycznym znajdujemy się, ale chodzi nam przede wszystkim o to, że w przestrzeni publicznej pojawiają się liczne pytania i wątpliwości dotyczące kryzysu migracyjnego i jego wpływu na sytuację społeczną, polityczną i ekonomiczną nie tylko regionu naszego, ale i całego kraju. Jednocześnie w 2023 roku zaczął funkcjonować w Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie kierunek bezpieczeństwo wewnętrzne. A chcę tutaj podkreślić, zaznaczyć, że misją tego kierunku jest nie tylko rzetelne kształcenie studentów, ale również działalność informacyjno-naukowa, uświadamianie społeczeństwa o roli bezpieczeństwa w naszym codziennym życiu i roli, jaką będą pełnić w przyszłości absolwenci tego kierunku. Nadmienię również, że forum skierowane jest do przedstawicieli oczywiście służb mundurowych, instytucji państwowych, samorządowych, ale także do społeczności naszego regionu.
Myślę, że ranga, znaczenie tego wydarzenia sięga nawet całego kraju, ponieważ kryzys migracyjny przecież dotknął całego kraju, wpłynął na bezpieczeństwo wszystkich Polaków. Powiem więcej, może nawet bezpieczeństwo całej Europy, ponieważ przecież migranci byli rozlokowywani w różnych krajach Europy, nie tylko w Polsce, czy też później po krótkim pobycie w Polsce wyjeżdżali do innych krajów Europy.
Czy każdy może wziąć udział w spotkaniu, w panelach dyskusyjnych?
W spotkaniu oczywiście jako słuchacz może wziąć udział każdy. Swoją ofertę kierujemy, myślę, tak jak wspomniałem, do samorządowców, do instytucji państwowych, do służb, na pewno do uczniów szkół średnich również, do studentów, ale oczywiście zapraszamy również inne osoby zainteresowane do udziału w tym wydarzeniu. Jeśli chodzi o panel dyskusyjny, będziemy mieli tam do czynienia z panelem dyskusyjnym ekspertów, który ja poprowadzę. I tutaj może będzie problem z zadawaniem pytań z zewnątrz, żeby nie wprowadzić jakiegoś tam, powiedzmy, chaosu, więc będą tutaj eksperci odpowiadali na pytania, które padną z mojej strony, wcześniej przygotowane pytania, które na pewno będą w pełni wyczerpywały problematykę kryzysu migracyjnego i przede wszystkim to, co najważniejsze, będziemy zastanawiać się nad przyszłością, prawda? Bo to, co już było, jakby, no oczywiście stwierdzimy pewne fakty, opowiedzą nam przedstawiciele służb o tym, jak było, jakie były wyzwania, ale przede wszystkim chodzi nam o te perspektywy, chodzi nam o te długofalowe skutki. Spróbujemy je określić, bo dopiero czas pokaże, jak to będzie wyglądało w praktyce.
Proszę jeszcze przypomnieć, kiedy, gdzie i o której odbędzie się pierwsze Akademickie Forum Bezpieczeństwa.
Oczywiście. Pani redaktor, szanowni państwo, Akademickie Forum Bezpieczeństwa, dodam pierwsze Akademickie Forum Bezpieczeństwa odbędzie się 2 kwietnia 2025 roku w auli kampusu Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie, który znajduje się przy ulicy Dmochowskiego 12. Całe przedsięwzięcie odbędzie się w godzinach od 10:30 do mniej więcej 13:30, a temat forum to kryzys migracyjny na granicy z Ukrainą, wyzwania i przewidywane skutki.
Na tym obecnie zakończymy. Tak tylko przypomnę, gościem porannej rozmowy był dr Jacek Kraś, kierownik Zakładu Bezpieczeństwa Wewnętrznego PANS w Krośnie.
Serdecznie zapraszam jeszcze raz Państwa słuchaczy i panią redaktor na Forum Bezpieczeństwa, które odbędzie się w PANS w Krośnie, w Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie. No i przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie do Radia Trendy, możliwość wystąpienia. Było mi bardzo miło spotkać się z Państwem i z panią redaktor.
Dziękuję i do usłyszenia.